Czy Donald Tusk jest Niemcem? Sprawdźmy tą tezę i aby to sprawdzić, wejdę w internet. A więc wchodzimy w Safari, wpisujemy Donald Tusk. Widzimy premiera, wchodzimy w Wikipedię i co my tu mamy? Donald Franciszek Tusk, urodzony w 1957 roku w Gdańsku. No, ale to był polski już Gdańsk, powojenny, prawda? Na dodatek mamy tu napisane, że jest polskim politykiem i historykiem. No, dobra, no w to można nie uwierzyć, bo można powiedzieć, prawda, że Wikipedia jest pod władaniem TVN-u albo PO. Że Wikipedia po prostu... No, dobra, jeszcze raz, <laughs> bo tu przesadziłem już.
Czekaj.
Mamy również, że to jest polski polityk i historyk. No dobra, w to jeszcze można nie uwierzyć, prawda? Bo można to obalić, mówiąc, że po prostu TVN to przejęło albo Wikipedia to twór Tuska. Więc dobra, przejdźmy dalej. Zacznijmy od jego genów. Zacznijmy od jego rodziny. Kurwa, gdzie jest rodzina? Dobra, to jednak nie zaczynamy. Lecimy dalej. W wykształceniu ma wpisane, że uczęszczał do szkoły podstawowej w Gdańsku, też tym powojennym. I również ukończył Liceum Ogólnokształcące imienia... I również ukończył Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika, polskiego astronoma. Angażował się też coś tam w działalność opozycyjną i tak dalej. No dobra, to już nikogo nie obchodzi. Ja myślę, że to są dowody na to, że jednak nie jest Niemcem. No ale może się mylę. Możecie mnie wyjaśnić w komentarzach. Do widzenia.